Cześć kochani, tutaj Mariusz Jumper, grupa Jumper. Dzisiaj spotykamy się, ponieważ zaśpiewam dla mojej małej fanki, Lenki Orczykowskiej, która choruje na poważną chorobę, jaką jest rdzeniowy zanik mięśni. I kochani, chciałbym rozpocząć taki mały challenge. Chciałbym rozpocząć taki mały challenge, ponieważ ta mała dziewczynka zmaga się naprawdę z poważną chorobą. Chciałbym pomóc zebrać środki na dalsze leczenie dla Lenki. Zaśpiewam teraz refren mojej piosenki. Chciałbym, żeby osoby, które nominuję za chwileczkę, zaśpiewały refren jakiejś fajnej piosenki, może swojej, może nie, może jakiegoś coveru. A jeśli nie chcą śpiewać, to poproszę o wyrecytowanie wiersza może Jana Brzechwy. No więc ja zaśpiewam. Moja Ola, co ją poznałem wczoraj, ma krągłe, piękne ciało, wciąż jest mi jego mało. Moja Olka, taka mała krejzolka, ma śliczną jedną pupcię, krągłości tu i ówdzie. Jędrną pupcię. Dobrze. <laughs> Dobrze, słuchajcie kochani. Sprawa jest poważna. Piosenka jest wesoła, ale sprawa jest poważna. Lenka choruje na poważną chorobę. Bardzo proszę osoby, które wykonają to zadanie, wpłaciły 5 zł, a jeśli nie wykonacie zadania, to wpłacamy dyszkę. Jeśli ktoś może wpłacić więcej, to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Jeśli można dwie dyszki, kogoś stać na więcej. Każda kwota jest bardzo mile widziana. Nominuję moich serdecznych przyjaciół. Krzyśka Talizmana do wykonania zadania, bo wiem, że ma dobre serducho. Wspaniałego aranżera Roberta Balcerzaka. Grzesia Tchórzewskiego również nominuję, bo wiem, że pewnie włączy się do zadania. I nominuję moją koleżankę, dobrą przyjaciółkę Karolinę Janet. Bardzo dziękuję, jeśli możecie się włączyć do tego challenge'u, będę bardzo wdzięczny. Link, może nie link, a już podany numer konta będzie pod tym filmikiem na dole. Bardzo dziękuję, włączajcie się do tego zadania, nominujcie kolejne osoby, bo to bardzo ważne. Jeśli ktoś widzi ten filmik, a nie nominowałem, to bardzo proszę, włączajcie się też do tego zadania. Pomożemy zebrać środki dla tej małej dziewczynki, dla Lenki Orczykowskiej. Rdzeniowy zanik mięśni to, kochani, to nie zabawa, to codzienne wzmagania. Na to potrzebne są środki na rehabilitację. Bardzo dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i wykonujcie zadania jak najszybciej, nominujcie kolejne osoby. Bardzo Wam dziękuję, bardzo, bardzo. Trzymajcie się, cześć.